Znamy się od 80 roku, chyba od września, nie? Od strajków.
Niewykluczone, tak.
Niewykluczone <laughs> tylko tak. Powiedz mi, o co my żeśmy strajkowali w 80 roku? Bo ja sobie nie przypominam, żebym ja o pieniądze strajkował. Bo mnie się wydaje, że ja wtedy strajkowałem o wszystko, a szczególnie o wolną Polskę.
O wszystko, o wolność, o godność, no to są może szumne słowa, ale ważne słowa, bo tak rzeczywiście było, o sens pracy, nie żeby <laughs> pracować, żeby pracować, prawda, żeby płacili 2000, jak to było, czy się stoi, czy się leży 2000, się należy, nie, żeby ta praca miała sens, że należy się więcej niż 2000, tylko żeby ta praca miała sens jakiś, no bo, no tak, ale właściwie o wszystko, właściwie o wszystko. No, ponieważ to były takie warunki, no
Tak zaczynamy się zastanawiać, po co ten strajk jest. Ty jesteś socjologiem.
ja nie wiem, <clears throat> po co ten strajk jest, no pieniądze, ale to jest tak, że stan nauczycielski jasne, że ma prawo się upominać, protestować, walczyć o coś, ale to jest inna sprawa, a inna sprawa jest strajk. Dlatego, że są różne sposoby walki, prawda? Inna sprawa jest strajk. Są pewne zawody, które nie bardzo mogą, symbolicznie mogą strajk podjąć, symbolicznie jasne. <clears throat> Gotowość strajkowa, mogę nawet strajk podjąć, ale strajk, który powoduje, że dalej życie się toczy. Lekarze leczą ludzi, pielęgniarki się opiekują nimi w szpitalach,
Strażacy do pożarów wyjeżdżają?
strażacy wjeżdżają do pożarów, tak? Wojsko broni kraju, przedszkolanki, czy te w żłobkach, panie, nie wiem jak się nazywają, zajmują się dziećmi, żeby rodzice mogli pójść do pracy. No a nauczyciele, no to chyba mają uczyć i to jest, nie uczyć, mają nauczyć nawet, to jest więcej, <laughs> mają nauczyć i chyba odpowiadają trochę za tę młodzież, która się denerwuje, bo nie będzie mogła w terminie zdawać jakichś testów, egzaminów czy innych, nie będzie mogła matur, a w każdym razie samo zdenerwowanie, że nie mogą, no to jest chyba akurat odwrotnie niż powinien nauczyciel. Jest to moim zdaniem gorszący przykład. Gorszący przykład i to można powiedzieć tak, no można by tak powiedzieć, no zrobili sobie drugi weekend, już nie tym razem majowy, tylko kwietniowy. No właśnie zrobili weekend, bo jeszcze będą teraz, prawda, i tak dalej.
Wydaje mi się, że nauczyciele postępują wbrew swoim interesom, dlatego że to, co robią, w moim przekonaniu obniży autorytet nauczycieli trwale. Nie, że będzie większym szacunkiem się będą cieszyć, tylko odwrotnie. Ten szacunek spadnie, a pretensje poszczególnych rodziców, a myślę, że i uczniów wielu, będą duże i słuszne. Byłoby dziwne, gdyby w tym roku uczniowie lepiej zakończyli, jeśli się uda zakończyć. Zakończyli rok szkolny niż zakończyli w poprzednich latach, bo to jest jednak taka dziura, więc gdyby na przykład dwóch nauczycieli symbolicznie strajkowało raz tych, raz tamtych, rotacyjnie, ale szkoła normalnie działała, to ja bym tego wszystkiego nie mówił. Natomiast ponieważ nie działa, jest sparaliżowana. Dobrze, jeśli się udało sytuację uratować, czy jakieś testy gimnazjalistów, czy jakieś egzaminy, czy coś, co jest tam przepisane w szkole, się odbyły. Ale to myślę też nie zmniejsza napięcia, bo już samo to, że mam coś zdać, a przyjdę i tego nie będzie, prawda? I tak dalej. No nie wiem, wydaje mi się, że to <clears throat> bardzo jest zły pomysł. Myślę, że gdyby nauczyciele się upominali czy protestowali, to większy by mieli poparcie czy jakby zrozumienie niż teraz, kiedy to właśnie zrobiono.
Czyli to może być nie tyle chodzi o pieniądze, co chodzi o zamęt jakiś.
No, w każdym razie zamęt się wprowadza, nie można się od tego wykręcić, bo to taki efekt wprowadza. No, poza tym nauczyciele są, jakby nie było, wynagradzani są przez gminy, nie przez państwo.
Twoje dzieci chodziły do gimnazjum?
Chodzi do gimnazjum.
I jak oceniasz tą reformę? Dobrze, że powinno być gimnazjum?
Poprzedni system był lepszy, tak mi się wydaje, że nie i obecnie wchodzący, wracający system jest lepszy.
Czyli lepsze jest, że jest szkoła podstawowa, ośmioklasowa.
Podstawowa i liceum lub technikum.
No ty akurat chodziłeś do siedmiu, bo ja chodziłem już do ośmioklasowej szkoły, nie?
Ja do siedmioklasowej. Do siedmioklasowej, czteroletniej szkoły średniej.
A do liceum mieliśmy 4 lata.
4.
Jak oceniałbyś nauczycieli jako całe środowisko? No jesteś socjologiem, no to
To się tak mówi często, że nie nauczyciele są źli, tylko szkoła jest zła. Ci sami nauczyciele, gdyby w innym systemie mogli funkcjonować, wielu z nich byłoby całkiem dobrymi, prawda, funkcjonują w pewnym systemie. Ten system ich bardzo konformizuje. Ja myślę, że to jest bardzo konformistyczne w większości środowiska. Oczywiście są pojedynczy nauczyciele, którzy się z tego <clears throat> wyłamują. W związku z tym, jeśli racją jest, że to jest środowisko, jeśli tak jest, że to jest środowisko mocno konformistyczne, to ja myślę, Że rychło coś się po strajku, w trakcie strajku zdarzy w tym środowisku, bo <clears throat> no ono się przyłączy jak konformiści, przyłączy się <clears throat> do większości.
Do zwycięzcy.
Tak? Do zwycięzcy, tak. Do zwycięzcy. <clears throat> Więc nie wiem, czy to będzie dobrze. To oczywiście środowisko podzieli, bo nie wszyscy będą chcieli się, no tak, to podzieli. <clears throat> Z pewnością. Ja myślę, że sobie nauczyciele <clears throat> albo już zdają sprawę, albo zdadzą sprawę, że to jednak jest strajk polityczny, do którego nauczycieli użyto. Swego czasu pół roku pracowałem z nauczycielami, prowadziłem Biuro Solidarności Nauczycielskiej, byłem tam takim samodzielnym referentem, więc oni stale przychodzili, więc troszkę, to wprawdzie byli nauczyciele należący do Solidarności, prawie wszyscy, którzy przychodzili, no ale wtedy miałem 500 nauczycieli, widziałem przez pół roku, prawda, więc trochę mogłem.
A możesz powiedzieć, kiedy to było?
To było w 2000 roku równo. To była Solidarność Nauczycielska tutaj Bałucka.
Czyli masz doświadczenie w pracy z nauczycielami.
Trochę miałem, nie, trochę obserwacji miałem, no rozmawiałem z nimi często i tak dalej. Widziałem, na ile są zagonieni, a na ile są ciekawi świata, czy jeszcze inne rzeczy poza, prawda, <clears throat> chcieliby, bo nie wszyscy tam przychodzili ze swoją sprawą, jak gdyby, żeby związek zawodowy ich poparł. Czasem przychodzili w różnych innych, poradzić się, dowiedzieć się czegoś, więc miałem okazję <clears throat> to widzieć, ale to było dawno, to było prawie 20 lat temu, także <clears throat> no, czasy się zmieniają i pewnie nauczyciele się zmieniają. Wtedy zresztą na tych Bałutach to ta solidarność nauczycielska, mimo że była w mniejszości, była bardzo liczna. Była bardzo liczna. Ja nie wiem, może obejmowała 600, może nawet 1000 osób, z tym, że dużo to już byli emerytowani nauczyciele, którzy dalej się Solidarności trzymali. Byli już w sędziwym wieku.
Ale oni pamiętali stan wojenny i to, co było przed stanem wojennym, czyli czasy PRL-u pamiętali.
Pamiętali, tak. Nie wiem, no, jak dawno, wielu z nich należało dawno do Solidarności, wielu z nich się niedawno <clears throat> zapisało. Dzisiaj zdaje się znacznie mniejsze są, ale jak wyglądają te podziały związkowe wśród nauczycielstwa, nie wiem.
Takie będą Rzeczypospolite, jak młodzieży chowanie. Czy to jest nie przypadkiem instruktaż dla nauczycieli?
No, nie przyszło mi do głowy, ale <laughs> racja chyba dalej jest. Jakiś...
Czyli to jest bardzo aktualne hasło?
No jest to.
Czyli właściwie powinność.
Jest to aktualne hasło. Tak. Chyba że rzeczywiście się uważa, że polskość czy to nienormalne, że państwo jest niepotrzebne, tylko prawda jest ciemięży i nie, do niczego nie jest potrzebne. Jak się tak uważa, to rzeczywiście można postępować inaczej. Natomiast tutaj, no tutaj to jest to jedna, to nawet można powiedzieć, w pewnym sensie ważniejszy jest nauczyciel niż lekarz czy ktoś inny, prawda? No bo to jest ktoś, kto tego człowieka jakoś No.
To nie kto inny jak Jan Zamoyski powiedział.
W mojej szkole to było, zawsze wisiało jako takie motto tej szkoły. Ja byłem w liceum Kopernika w Łodzi.
Tak, jak się wchodziło do szkoły, to w szkole wisiały portrety wielkich synów i cór narodu polskiego. A przyszedł 2000 rok i te portrety lądowały na przyszkolnych śmietnikach. Tak było.
No, wydaje mi się, że to jest coś nienormalnego, coś dziwnego, prawda, żeby się odciąć. <clears throat> No, od tych jesteśmy ich dziećmi, wnukami, prawnukami, praprawnukami. Nie ma się czego wstydzić. Jest wiele postaci ładnych, wybitnych, czasem postaci nie tak wybitnych, a
Kogo byś polecił naszym nauczycielom, żeby przestudiowali ich życiorys i zachowania jako wzory dla nauczycieli? Dla naszych nauczycieli, którzy być może się zagubili, co po niektórzy.
no nie, jest całe, całe mnóstwo, całe mnóstwo.
No,
Ja bym powiedział, że nauczyciele może rzeczywiście nie powinni do postaci literackiej, abstrakcyjnej,
tylko do fizycznych, którzy byli, tak?
tak, do doktora Judyma, ale przecież takich doktorów Judymów, prawda, czy innych nauczycielek czy nauczycieli było <clears throat> całe mnóstwo.
No. Ale był Aleksander Kamiński z Łodzi?
No, z młodszych, bo ja myślałem nawet o XIX-wiecznych czy starszych, ale oczywiście <clears throat> Aleksander Kamiński, no to pedagog, no niesłychany, trudny do zastąpienia.
Nie, no tak bliżej, że...
On się pewną kategorią dzieci interesował, nie wszystkimi, prawda? Kategorią. Do dzisiaj się posługuje w pracy z zuchami, czyli z takimi młodszymi niż harcerze,
No, dzięki niemu to powstanie warszawskie.
posługuje się metodyką Aleksandra <clears throat> Kamińskiego. Tak.
No a drugi taki pedagog, który czuł misję wspólnoty z uczniami.
No tak, no Janusz Korczak, ale to może to był cały taki krąg Heleny Radlińskiej, z którego wyrastał i Aleksander Kamiński, i Janusz Korczak. Radlińska mianowicie, o ile wiem, pani profesor Helena Radlińska miała taki zasadę, miała taką. Do sztabu i na linię. Na linię to znaczyło do przedszkola, do żłobka, do ochronki, do szkoły, prawda? A potem do sztabu, czyli na jej seminarium, gdzie się przygotowywało, no, uczenie. Teoretycznie się przygotowało. I potem znowu na linię. Każdy, kto był w sztabie, czy kto był w jej jej uczniem, szedł na linię. Więc okazuje się, że tak różne postacie jak Aleksander Kamiński i Janusz Korczak i cały szereg innych. Ja parę nazwisk pamiętam, <clears throat> wszystkich oczywiście nie znam. To są wszystko ludzie, którzy właśnie w ten sposób pracowali. Tam, żeby się podbudować, że tak powiem, naukowo, czy metodycznie, czy jeszcze. No ale to byli ludzie po prostu oddani tej młodzieży, no, w taki sposób, że strajk jest wykluczony.